Witam bardzo serdecznie przedstawicieli lokalnych mediów na konferencji Grupy Inicjatywnej w sprawie referendum dotyczącego odwołania Andrzeja Pałuckiego z funkcji prezydenta miasta przed końcem kadencji. W dzisiejszej konferencji uczestniczą panie radne Ewa Szczepańska i Olga Krótko-Chorąziak, pan radny Jarosław Chmielewski, pan Jacek Lebiedziński i pan Janusz Krakowski i moja skromna osoba. Dzisiaj chcieliśmy Państwu powiedzieć, że to, co zapowiadaliśmy 2 dni temu, już ma pewien bieg i te blisko 15 tysięcy podpisów jest i będzie aktualnie przez najbliższe 30 dni, a może nawet szybciej, weryfikowane przez Biuro Komisarza Wyborczego we Włocławku. Prosiłbym, żeby może Jacek Lebiedziński pokazał Państwu, przedstawił to potwierdzenie złożenia tych podpisów w Biurze Komisarza Wyborczego. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa. Mam przed sobą potwierdzenie złożenia wniosku o przeprowadzenie referendum w sprawie odwołania prezydenta miasta Włocławek przed upływem kadencji. Ja mam nadzieję, że do Państwa dotarły maile ze skanem tego potwierdzenia, ale gdyby nie, to bardzo proszę. Komisarz wyborczy i osoby, które w jego imieniu liczyły głosy i karty, stwierdziły, że do wniosku naszego dołączono 1659 kart zawierających dane i do wniosku zostało dołączonych 14 890 pozycji zawierających podpisy osób popierających wniosek o odwołanie Pałuckiego przed upływem kadencji. Także jeszcze raz z tego miejsca w imieniu grupy referendalnej chcielibyśmy podziękować wszystkim mieszkańcom i przede wszystkim pogratulować mieszkańcom Włocławka, że w tak krótkim czasie, przy niesprzyjającym okresie, jakim są wakacje, przy tych temperaturach udało się zebrać taką ilość podpisów. Także bardzo proszę, gdyby Państwo mogli przekazać nasze ukłony i podziękowania, a zarazem wyrazić po prostu głęboki podziw dla mieszkańców Włocławka, że stanęli na wysokości zadania i udało się te podpisy zebrać przed terminem. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę teraz o zabranie głosu przez panią radną Olgę Krótko-Chorąziak.
Póki co ja głęboko wierzę, że w Polsce obowiązuje prawo i we Włocławku tak. I nie przyjmuję do takiej akceptacji faktu, o który dzisiaj mówili panowie o godzinie 11 na konferencji, że to prokurator tak naprawdę podejmie decyzję, czy referendum się odbędzie, czy nie. Złożyliśmy zgodnie z prawem wniosek z załączeniem odpowiednich prawnie wymagalnych dokumentów i w oparciu o te dokumenty komisarz wyborczy rozpoczął prawnie go obowiązujące sprawdzanie. Komisarz wyborczy jest najbardziej bezstronną instytucją, która oceni, czy załączone dokumenty są zgodne z prawem i może wydać odpowiednie decyzje i w wyniku tych decyzji obwieszczenie o referendum. Ja jestem zaskoczona tylko i wyłącznie jednym, jeżeli chodzi o tą konferencję i ten czyn zapowiedziany, że to już w 48 godzin. To jest fakt, który mówi mi, jak bardzo prezydent Andrzej Pałucki boi się wypowiedzi i spotkania z tysiącami mieszkańców. Uważał, że połowa mieszkańców to jest zależność od niego, a połowa co najmniej zastraszona, która boi się wypowiedzieć. I to jego zaskoczenie rozumiem, bo te kilkanaście tysięcy swoje zrobiło. Mróz po plecach, mówiąc tak kolokwialnie, jak to mieszkańcy mówią, z chwilą, kiedy dowiedzieli się, że aż tyle zostało zebranych głosów, chyba się zamienił już w lód. I jeszcze jedno. Prezydentura Andrzeja Pałuckiego, jak żadna inna, zaobfitowała całą lawiną różnego rodzaju donosów, które uruchamiały poszczególne instytucje sprawdzające uczciwość, rzetelność, między innymi osób publicznych, tak i takich jak są radni. I dzięki tymże działaniom, na przykład pani Ewa Szczepańska, nawet sądownie dowiedziała się, że mieszka we Włocławku. Pan Jarosław Chmielewski dowiedział się również, że mieszka we Włocławku.
Ja dowiedziałam się dzięki właśnie wyjątkowemu sprawdzaniu aż do skarpetek, że jestem osobą tak przezroczystą, że jak stanę naprzeciwko przewodniczącego Rady Miasta Stanisława Wawrzenkowskiego, to on przeze mnie zobaczy całą Radę i wszystkich radnych. I dowiedziałam się, że tak zwany mój majątek zeznania jest niezgromadzony w wyniku jakichkolwiek działań przestępczych. W trakcie poniedziałkowej konferencji powiedziałam Państwu, czego się boi prezydent, podając taki najbardziej delikatny przykład dotyczący obwieszczeń o referendum i w jaki sposób, w sposób nawet niesprytny, jest utrudnianie mieszkańcom zapoznania się z treścią tego dokumentu obwieszczenia o referendum. Pan Pałucki bardzo szybko odpowiedział, jak zawsze używając w dyskusji takich dwóch słów, które są charakterystyczne dla niego, a mianowicie kompletna bzdura. W Urzędzie Miasta przecież były takie ulotki, zmniejszony po prostu format. Otóż chciałabym się przyznać właśnie do tychże ulotek i jest to tylko i wyłącznie moim działaniem przeciwko działaniom prezydenta miasta i jego krasnoludków. Krasnoludki w urzędzie zbierały te ulotki, a ja je rozkładałam sukcesywnie na bomie, w tymże pomieszczeniu, gdzie jest stół, tam gdzie są przyjmowani interesanci, na 3 maja, w miejscach publicznych, dostępnych, nie w miejscach, w których pracują urzędnicy. Tak więc pan Pałucki niech nie przypisuje sobie mojej pracy i mojej działalności. On robił zupełnie odwrotnie. A to, że wskazuje po raz kolejny kogoś, że ktoś nie dopełnił albo źle wykonał zlecenie, w tym przypadku wskazując na OSIR, to jest też charakterystyczne dla niego, ponieważ nigdy żaden czyn, żaden zarzut, żaden sposób dyskusji krytycznej nie był przyjmowany przez Andrzeja Pałuckiego, że to jest jego odpowiedzialność i to jest jego działanie. Zawsze jest to jakaś instytucja mu podległa, zawsze jest to jakiś urzędnik, zawsze jest to ktoś. Więc ja mam takie pytanie, czy w dalszym ciągu będziemy doświadczani tego typu działaniami jako forma dyskusji, która była zaprezentowana o godzinie 11. I chciałabym powiedzieć bardzo mocno i stanowczo.
Jeżeli będziemy spotykali się z taką formą zarzutów, z taką formą podjęcia dyskusji de facto z mieszkańcami, to zawsze będziemy szybko odpowiadać, ale zupełnie w inny sposób, uczciwie, rzetelnie, bezstronnie, dlatego że taki warunek mamy od mieszkańców, których prosiliśmy o przystąpienie i akces do referendum. Nigdy nie będzie tak, że działania nasze będą oparte o tego typu donosicielstwo, które można określić jednym. Metoda na złodzieja ma bardzo krótkie nóżki. Dziękuję.
Dziękuję. Czy koleżanka, pani Ewa Szczepańska, proszę bardzo.
Może tak ja powiem jeszcze w swoim imieniu. Szanowni Państwo, wstępując do Komitetu Referendalnego, liczyłam się z konsekwencjami pewnych zachowań ze strony drugiej, z pomówieniami, z informacjami błędnymi, które podawane są, mówię tutaj odnośnie swojej osoby na mój temat. Chciałabym tylko powiedzieć jedno. Szanowny Panie, cytuję, zanim zabierzesz się za moją osobę, to są te słowa, bardzo bym prosiła, aby Pan szczególnie, dokładnie sprawdził moje życie, mojego męża, zanim Pan podejmie jakiekolwiek kroki. Natomiast na to wszystko jest jedna odpowiedź. Balansuje Pan na granicy prawa, a po tym wszystkim proponuję zadać sobie pytanie, czy warto przegrywać. Dziękuję.
Ja może jeszcze zabiorę głos.
Dziękuję, proszę bardzo.
Ja również podziękuję za dzisiejsze stanowisko, no bo też należą się słowa podziękowania Polskiej Lewicy za to, że popiera i wspiera referendum i uznaje to za akt czystej demokracji. Powiem tak, bez ogródek. Proszę Państwa, mam naprawdę duże grono znajomych, którzy mają poglądy lewicowe i nie zgadzają się z tym stanowiskiem, które było dzisiaj wypowiedziane na konferencji o godzinie 11. Nie zgadzają się z takiego typu zarzutami i również szczerze, głęboko popierają referendum i popierają to, żeby odwołać Andrzeja Pałuckiego przed upływem kadencji w październiku. Także myślę, te 15 tysięcy podpisów, które zostało zebrane, to nie jest tylko grupa referendalna. To nie jest tylko parę osób. Proszę na to zwrócić uwagę. Ja wielokrotnie powtarzam i będę to powtarzał cały czas. Ja myślę, że wszyscy obecni tutaj mnie poprą, że jest to referendum obywatelskie.
To mieszkańcy Włocławka dzisiaj zadecydowali o tym, żeby takie referendum rozpisać i odwołać Pałuckiego przed upływem kadencji. To nie spotkały się partie polityczne. Nie umówił się PiS z Platformą. Nie umówiły się inne ugrupowania ze sobą. To spotkali się obywatele, którzy mają po prostu dosyć rządów, dosyć marnotrawstwa pieniędzy, nie tyle nawet z budżetu tego miasta, co ze środków unijnych, które głęboką falą, olbrzymim strumieniem przypłynęły do tego miasta. Powiem Państwu tak, proszę zwrócić na jedną kwestię uwagę, tak daję do zastanowienia, co by się stało, gdyby prezydent miał wizję, przewidział i nie remontował jedynki, naszej jedynki. W momencie, gdyby nie było odcinka autostrady, proszę Państwa, premier podjąłby decyzję, rząd podjąłby decyzję o wyremontowaniu jedynki za pieniądze wszystkich, za pieniądze rządowe. Mielibyśmy wyremontowaną jedynkę, nie wysupując złotówki z budżetu tego miasta. Proszę mi wierzyć, gdyby tylko była wizja, gdyby tylko ktoś umiał przewidywać i gdyby ktoś był menadżerem w tym mieście. To jest raz.
Myślał o publicznych pieniądzach
Ale tak, ale wiecie, czego by wtedy zabrakło?
samorządowych.
Jednej, jedynej rzeczy. Na jedną, jedyną rzecz nie miałby Pałucki wpływu w tym momencie. Nie uczestniczyłby w rozpisywaniu przetargów. Nie mógłby się dotknąć do rozpisania przetargów. Dzisiaj dokładnie wszyscy wiemy, że remont jedynki został przedłużony o kolejne 380 ponad dni. Także będziemy czekać, czekać i czekać. Być może pojawi się następny aneks, następnie zostanie dalej przedłużone.
Będę miał następny rok.
Także proszę zwrócić uwagę na to, bo mówię, wizja, przyszłość, myślenie, wybiegać w przyszłość, co będzie się działo, przewidywalność pewnych rzeczy jest bardzo ważna. Pałuckiemu tego brakuje.